Zapraszamy na spacer po cmentarzu. Oczywiście zdjęcia liczymy, że wrzucicie potem do nas na stronę, zrobimy konkurs, być może też wystawę, tak jak poprzednim razem. Od razu też jak mam okazję, to powiem, że dla tych, którzy biorą udział w naszych fotodejach, że już mamy umówiony kolejny fotoday 5 września w starej piekarni Mamuta przy Sienkiewicza. I też poproszę panią Ewę z Muzeum Miejskiego, opowie dwa słowa na temat samego cmentarza.
Muzeum rzeczywiście godne uwagi, przede wszystkim wyjątkowe, nie tylko na mapie muzealnej Wrocławia, ale też Europy. Dlaczego? Dlatego, że jest to jedyne muzeum w Polsce, jedno z niewielu takich muzeum na świecie, muzeum plenerowe, muzeum sztuki cmentarnej. Wzorowane są detale, na przykład ten taki mały ołtarzyk znany ze sztuki arabskiej, są pochowany z ceramiki. To też jest rzecz, która bardzo rzadko zdarza się właśnie w sztuce nagrobnej żydowskiej. W ogóle cmentarz pod tym względem też jest ciekawy, ponieważ Muzeum Żydowskie jest to podobne. Na szczęście coraz ładniejszą, tam jest taki park, dzisiaj widać tylko bramy, fragmenty bramy wjazdowej do parku. Kiedyś tam stał przepiękny pałacyk Schotlenderów. Rodzina, która właściwie w mieście była niesamowitymi filantropami. Fundowali wystrój synagog, fundowali rzeczy do muzeów, opłacali różne dekoracje miejskie, opłacali łóżka w szpitalu. Schotländer najprawdopodobniej opłacał 500 łóżek szpitalnych. Do tego jest tutaj pochowany również człowiek z Bostonu, który przyjechał do Wrocławia, miał tu jakieś interesy, zmarł tutaj, no już podróż ciała do Bostonu to już było niewyobrażalne, został pochowany tutaj. Dlatego są tutaj napisy i w języku niemieckim, i w języku hebrajskim, szczególnie w tych starszych częściach cmentarza, i w języku polskim zdarzają się również napisy w języku rosyjskim.